Maryla Wolska, Pożegnanie. Na polach spokój wielki i szafirowa pogoda. Pod lasem dokwita wrzos. Będzie niedługo zima. Przeciąg świeży jak woda firankę w oknie wydyma. Na szybach pełno os. Pachną papierówki i muszkatelki. Pachnie suchymi grzybami. Wrześniowe słońce plami biel chłodnych pokoi. Po kątach się uśmiecha na pożegnanie. A w dzbanie więdnie gencjany wiecha. No, będzie niedługo zima. A tam za górami, lasami czekają wszyscy moi, wszyscy jedyni, ci sami, których już nie ma. Na polach szafirowa pogoda.